Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie z Ukrainy, tym razem dni od 18 do 21 stycznia i oczywiście nim przejdziemy na mapę Ukrainy i na front, wielka prośba do Was o wsparcie, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu, będę Wam wdzięczny. Nie ukrywam, że na froncie, mimo że walczą, dynamika walk osłabła, ma to, że tak powiem, albo stoi za tym też i pogoda, stoi też za tym i to, co się dzieje, czyli efektywne wykorzystywanie dronów, czy przez jedną, przez drugą stronę, o czym też będę mówił. Natomiast generalnie mamy, nie boję się powiedzieć tego słowa, pewną stabilizację. Ale czy to jest stabilizacja wymuszona poprzez pogodę, trudności logistyczne, wszystko się okaże. Przejdźmy na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy. Oczywiście moglibyśmy tutaj intensywnie mówić o tym, co się dzieje na Grenlandii, ale nas nie interesuje, chociaż może nie tyle o Grenlandii, co względem Grenlandii, stosunków pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i resztą Europy. Natomiast naszą esencją, ona się oczywiście odbija też na tym, co się dzieje na Ukrainie, bo oczywiście Rosja będzie tylko zacierała ręce z tego powodu. Natomiast my zajmujemy się oczywiście tematyką ukraińską i tego, co się dzieje na froncie. I tutaj trzeba też powiedzieć o tym, że Rosjanie bardzo intensywnie bombardują tyły, logistykę, energetykę, ogrzewania, to wszystko, co ma wpływ też na społeczeństwo, żeby złamać to społeczeństwo ukraińskie, bo to jest też klucz do zwycięstwa. Pozbawienia wsparcia armii ukraińskiej poprzez własne społeczeństwo byłoby kluczowym aspektem. Natomiast walki, mimo to, że są mniej dynamiczne, trwają. Natomiast co będzie za kilka tygodni, no, ciężko powiedzieć. Jedna i druga strona tutaj bardzo intensywnie pracuje. Jedna i druga strona bardzo mocno wykorzystuje małe grupy do przenikania. Wykorzystuje też bardzo dużą liczbę dronów do różnych działań. Rosjanie pochwalili się ostatnio nagraniami, bardzo skutecznymi nagraniami, czy to HIMARSa, czy to radarów Tutaj nawet radarów dla baterii Patriotów, które zostały zaatakowane 23 km na południe od Charkowa i mówi się, że były do tego wykorzystywane drony matki, które potrafiły przenieść w głąb ukraińskiego zaplecza drony, które mogły atakować. Więc jest to też tutaj kolejny etap, jeżeli chodzi o wykorzystywanie dronów przez Rosjan i rosyjski Rubikon, bo to on prawdopodobnie stoi za takimi działaniami. Natomiast pojawiła się też analiza tego, co strona ukraińska osiągnęła w rejonie Kupiańska, tworząc ciekawą strefę. I tutaj komentarz nawet różnych osób, które zajmują się konfliktami, czy analityków, czy też wojskowych, mówi, że jeżeli uda się to wprowadzić na całej linii, to Rosja może mieć problem nawet z przenikaniem czy z infiltracją pozycji ukraińskich. Dlaczego? Dlatego, że ukraińskie siły podobno stworzyły strefę rażenia, która uniemożliwia rosyjskim siłom użycie pojazdów w promieniu od 20 do 25 km od linii frontu lub użycie piechoty w promieniu 1 km od linii frontu w pobliżu Kupiańska. Zdolność, którą Ukraina powinna pogłębiać i rozszerzać na cały teren. Taka jest konkluzja cała. Natomiast jednostka ukraińska dronów, która tam działa, poinformowała, że udało się jej stworzyć strefę rażenia przy użyciu bezzałogowych systemów w pobliżu Kupiańska, która może zniszczyć do 88% sił, zanim zbliżą się one do ukraińskich pozycji. Jednostka poinformowała, że bezzałogowe systemy uniemożliwiają rosyjskiej piechocie ruch, manewrowanie w promieniu 1 km od linii frontu oraz uniemożliwiają pojazdom rosyjskim i sprzętowi zmechanizowanemu ruch i manewrowanie w zasięgu równym lub większym niż 20 do 25 km. Oczywiście te działania wymuszają na takiej jednostce zaangażowanie bardzo dużej ilości dronów. Słuchajcie, bardzo dużej ilości dronów, nie tylko do nadzorowania głębi, bo można powiedzieć sobie, że mamy jednostkę, która musi działać w kilku płaszczyznach, bo ona musi być spięta też w system, natomiast ta jednostka musi działać kilkoma formacjami, i to rozpoznawczymi, i uderzeniowymi, i wpięta w system, koordynując swoje działania z innymi jednostkami. Jeżeli udało się to zrobić, to możemy mieć pewien przełom. Znaczy słowo przełom może być na ten moment zbyt dużym słowem, ale mamy pewien progres. I teraz pytanie, jak oczywiście będzie reagowała tutaj strona rosyjska, bo to też jest ważne, i jak będzie rozwijała ten pomysł strona ukraińska, bo to też jest bardzo ważne. Słuchajcie, Wszystko przed nami, ta wojna pokazuje, jak się zmienia, jak bardzo szybko zmienia się taktyka, jak bardzo zmienia się tutaj zastosowanie różnych środków bojowych, więc wszystko jest możliwe. Słuchajcie, a my przechodzimy na linię frontu, odcinek sumski i startujemy. Jesteśmy na odcinku sumskim. Tutaj oczywiście niewiele się zmieniło, bo oczywiście dalej mamy walki. Walki w rejonie Kindratiwki, Andriiwki, Jabłoniwki, Junakiwki i miejscowości Sadki. Rosjanie atakują w tym rejonie i na ten moment nie zmieniła się w ciągu tych kilku dni sytuacja na tym odcinku frontu. Nie udało się przesunąć linii, nie zmieniła się tutaj linia. Natomiast bardzo intensywnie są tu wykorzystywane drony ukraińskie i drony rosyjskie, które tutaj nawzajem bombardują czy atakują zaplecze i linie logistyczne. Jeżeli chodzi o rejon Hrabowskie, Rosjanie cały czas umacniają się w tym rejonie, angażując trochę sił i pojawił się komentarz ukraińskiego rzecznika sił, które walczą, czy w tym rejonie tutaj odpowiadają za działania, który mówi, że mają bardzo ogromne problemy, jeżeli chodzi o działanie dronów w tym rejonie i to użycie dronów, które jest, że tak powiem, po części sparaliżowane, doprowadziło do tego, że Rosjanie umacniają się i umocnili się w rejonie Hrabowskiego, co spowodowało, że no, jest możliwość dalszego pogłębienia tych efektów rosyjskich na tym rejonie frontu. No, jednym słowem można byłoby powiedzieć, że efektywne używanie dronów przez stronę ukraińską na tym odcinku Hrabowskiego nie jest efektywne, a brak efektywności przekłada się na kolejne zdobycze rosyjskie w tym rejonie frontu. Przejdźmy już na odcinek charkowski. Tutaj oczywiście mamy trzy kierunki. Charkowski, na którym oczywiście latają drony, odzywa się artyleria, mamy działania niewielkich grup, ale generalnie teren jest zamrożony, jest status quo. Natomiast bardzo aktywne działania mają miejsce w rejonie wołczańskim, czy na kierunku wołczańskim, gdzie Rosjanie walczą w rejonie Staricy, Prilipki, Limanu. Tutaj też działania aktywne strony ukraińskiej, miejscowości Wilchy. No i oczywiście potwierdziły się efekty rosyjskich działań sprzed kilku dni. Rosjanie zajęli wschodni i już prawie całkowicie południową część Wołczańska, mimo zapowiedzi rzecznika sił ukraińskich, że jest to nieprawda. No, geolokalizacje wskazują, że jednak rosyjskie siły przebywają w tym rejonie, więc pytanie, czy faktycznie mamy tutaj przenikania, czy mamy też działania niewielkich grup, które nawzajem się tutaj zwalczają w tych rejonach. Można powiedzieć, że równie dobrze strona ukraińska mogłaby opublikować takie materiały, że są tam żołnierze ukraińscy, natomiast takiej publikacji ja osobiście nie widziałem, więc trzymam się tego, że te tereny zostały zajęte przez stronę rosyjską. Zresztą tam nie było możliwości już, że tak powiem, walki, tam jest rumowisko po prostu, chociaż w takim rumowiskach można walczyć. Mamy też aktywne działania w rejonie wołczańskich hutorów. No i tutaj Rosjanie cały czas nie mogą przebić się do centrum wołczańskich hutorów. Mają trochę utrudnioną, że tak powiem, sytuację w tym rejonie, dlatego że no, mamy rzeczkę, mamy flankowe pozycje ukraińskie, które blokują trochę ruch, no i ten ruch oczywiście jest tutaj blokowany. Mamy też działania na kierunku Milowego, gdzie Rosjanie cały czas gdzieś niewielkimi siłami próbują w kierunku Chatniego atakować, natomiast tutaj te działania osłabły, mam wrażenie. Może pogoda, może też drony, natomiast jest to słabsze. Przejdźmy na odcinek kupiański. Jesteśmy na odcinku kupiańskim, oczywiście nim przejdziemy do samego Kupiańska, zajmiemy się tym, co na północ od Dworicznej, a tutaj Rosjanie dość aktywnie działają na trzech rejonach. Dworiczańskie, chociaż to już mówię od razu, to nie jest to, co kiedyś. Krasne Persze, oczywiście Dowhenke, Frycholiwka, to są działania rosyjskie na północ od Dworicznej. No i oczywiście mamy sam rejon Kupiańska, czyli rejon na południe od Dworicznej, gdzie Rosjanie bardzo mocno działają. I tutaj to, co powiedziałem odnośnie tej strefy ukraińskiej, które jednostki ukraińskie stworzyły, pokazują, że no, Rosjanie mają problemy z zaopatrzeniem i problemy z atakowaniem większymi siłami, bo te siły są tutaj od razu, że tak powiem, wykorzystywane przez siły ukraińskie. Słuchajcie, mamy działania oczywiście na kierunku samego Kupiańska, one są blokowane przez siły ukraińskie, natomiast mamy też działania w rejonie Synkiwki, Petropawliwki, wschodniego Kupiańska, Piszczanego, tutaj Rosjanie atakują, bombardowane różne miejscowości. Pojawiły się nawet sugestie, że Piszczane jest okrążone. Mamy też działania w samym Kupiańsku. No i ostatnio spotkałem się z takim komentarzem pod materiałem, że jak to przez tyle tygodni tych 200 żołnierzy rosyjskich jest tam okrążonych i ich się tam nie zwalcza. Słuchajcie, po pierwsze, trzeba zrozumieć taktykę. Jeżeli nikt nie zrozumie tej taktyki, to nikt nie pojmie tego, dlaczego tak jest, dlaczego ci żołnierze nadal przybywają. Po pierwsze, są zaopatrywani z dronów i to jest bardzo ważna rzecz. Po drugie, mają zachowaną łączność z dowództwem, więc możemy manewrować. Właśnie, i to jest najważniejsza część, czyli trzecia, manewrowanie.
Walka w terenie zurbanizowanym, gdzie prawdopodobnie te siły, które są wprowadzane, ukraińskie siły do miasta, są takimi siłami uderzeniowymi, które mają przeczesywać. Natomiast z uwagi na bardzo liczne drony, pozostawanie w tym rejonie, wykrycie takich grup skutkuje natychmiastowym użyciem dronów, czyli eliminacją takiej grupy, zniszczeniem takiej grupy, bo to jest najważniejsze. Dlatego strona ukraińska nie szturmuje tych pozycji, bo ujawnienie własnych sił mogłoby spowodować natychmiastową reakcję licznych dronów rosyjskich. Natomiast tak samo działa strona rosyjska. Ujawnienie swoich sił w samym Kupiańsku podczas tutaj manewrowania spowodowałoby użycie bardzo dużej ilości dronów i takie filmiki też się pojawiły. Jeżeli będziecie szukać takich filmików, to znajdziecie na internecie, gdzie wykryta grupa rosyjska przez grupę ukraińską była szturmowana przy użyciu dronów, czyli pierwsze do akcji wchodziły drony, które niszczyły potencjalnie budynek, w którym te pozycje się znajdowały, czy ten oddział się znajdował. I tak następowała eliminacja całej grupy. Słuchajcie, dlatego to jest taka zabawa kotka i myszkę. My tam wiemy, że oni są, jakby to powiedział żołnierz ukraiński, ale my go szukamy na swój sposób, czyli latają drony, to drony, że tak powiem, wykrywają ruch ewentualnie. Są też grupy rozpoznawczo-uderzeniowe, które działają w Kupiańsku. One są nieliczne. Podejrzewam, że to, co pisali też rosyjscy blogerzy, że wprowadzają, strona ukraińska wprowadza do miasta dodatkowe formacje, no ale to słuchajcie, to jest tak, zagęszczenie linii frontu dodatkowymi formacjami to dodatkowe straty, więc nikt tych strat nie chce ponosić, tym bardziej strona ukraińska, więc ona zdecydowanie wykorzystuje tę technikę i taktykę wykrywania przy pomocy dronów, zlokalizowania grupy, zaatakowania przy pomocy dronów. Natomiast, tak jak powiedziałem, strona rosyjska znowu stosuje taktykę niepokazywania się, można powiedzieć, pełnej ciszy. Są zaopatrywane jednostki rosyjskie, te grupy szturmowe, które tam zostały przez drony, więc ta sytuacja jest taka, jaka jest. Nikt nie będzie szturmował, aby narażać własnych żołnierzy na utratę życia. Są do tego drony, które mają monitorować, mają przeczesywać, mają lokalizować i niszczyć. Żołnierz ma tylko to później potwierdzić. A jeżeli grupa zostanie zniszczona, to nikt nie poinformuje, że są tutaj żołnierze ukraińscy, prawda? Chyba że będą rosyjskie drony, ale to znowu mamy inną też szkołę przechwytywania i jednej, i drugiej strony, więc tutaj, słuchajcie, no to jest też walka w powietrzu, na małej przestrzeni. Jeżeli chodzi o ten rejon, to tyle. Przejdźmy na odcinek Borowej. Jesteśmy na odcinku Borowej. Tutaj oczywiście mamy dalsze działania w rejonie Zachryzowe, Bohusławka, Nowoplatyniwka i tutaj w rejonie właśnie Nowoplatyniwki Borowej, na tym kierunku po ostatnich kontratakach ukraińskich pozycje troszeczkę zostały rosyjskie tutaj odrzucone. No ja uważam, że to był tak teren ziemi niczyjej, który teoretycznie został zabezpieczony i skutkuje to teraz tym, że walki toczą się też w rejonie Andrijiwki, czyli okazuje się, że pozycje ukraińskie w zachodniej części Andrijiwki są atakowane, natomiast cały czas te działania w tym rejonie trwają. Mamy też działania w rejonie Nadii, mamy działania w rejonie Chrykiwki, ale okazuje się, że tam Rosjanie nie zmienili linii frontu, czyli te ataki, które ostatnio były tam dość intensywniejsze, nie doprowadziły do zmian. Ja sam mówiłem w poprzednim raporcie, że te zmiany frontu są niewielkie, albo ich nie ma wcale, będziemy to weryfikować. No i po weryfikacji okazuje się, że tutaj sytuacja się nie zmieniła, ale przejdziemy sobie na odcinek Kremiennej, bo mamy tutaj sytuację, która się jednak zmieniła i to na korzyść rosyjską. Oczywiście mówiliśmy tutaj o rejonie Chrykiwki, mamy potwierdzenie zdobycia przez Rosjan Rajtkodubu, działania w rejonie Trędnie, Sandrychołowy, Nowoseliwka, Drobyszewe. No i okazuje się, że Rosjanie bardzo mocno przez masyw leśny przenikają w rejon Światohirska i nie tylko, więc tutaj ten masyw leśny, który mógłby być oparciem dla sił ukraińskich, no daje możliwość przenikania i to dość głębokiego przenikania w stronie rosyjskiej, co może skutkować tutaj pewnym rozerwaniem tego frontu, jeżeli będzie tylko możliwość. Natomiast ten front na razie się trzyma z racji tego, że no w powietrzu panują drony, czy to rosyjskie, czy to ukraińskie. Natomiast mamy potwierdzenie można powiedzieć, utrzymania, czy nawet konsolidacji zdobyczy rosyjskich w rejonie Zariczne, czyli Rosjanie potwierdzili swoją, że tak powiem, przewagę w tym rejonie, potwierdzając zdobycze, czy utrzymując te zdobycze, no już nawet na 5 km od Zaricznego na zachód, czyli ten masyw leśny, to wszystko tutaj na przedpolu samego Łymania jest już zajęte przez stronę rosyjską. Ja już to pokazywałem przynajmniej 2 tygodnie, jak nie lepiej. Natomiast teraz dopiero przyszło potwierdzenie. No i potwierdzenie też walk w rejonie samego południowego Łymania. I mamy tutaj dwie miejscowości oczywiście, które zostały przez Rosjan zdobyte. Ale myślę, że to będzie lepiej widoczne na mapie Siewierska. Przejdźmy na tą mapę, bo oczywiście mówimy tutaj o miejscowości Dibrowa, Ozerne, Zakitne. Tutaj te miejscowości zostały ostatecznie zdobyte przez Rosjan. No i strona ukraińska oparła się już o, że tak powiem, rzekę, na plecach ma rzekę Doniec. No i pytanie, co dalej, prawda? Zbliżają się Rosjanie pomalutku do Słowiańska. Mamy też pomału tutaj Rosjanie wychodzą na tyły zgrupowania, które walczy dalej na zachód od Siewierska. Oczywiście mamy dalsze walki. Co ciekawe, pojawia się informacja i to z jednej i z drugiej strony o walkach w rejonie Droniwki. No więc to jest też dziwne, prawda? Mamy Droniwkę i dalsze pozycje. Znaczy nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że faktycznie są tam jeszcze jakieś okrążone, czy powiedzmy pozycje ukraińskie, które nie zostały ewakuowane i toczą się tam walki dronowe. Mamy też działania w rejonie Siewierska, mamy też walki w rejonie Zakitnego, tak powiedziałem, czyli tu mamy też działania w rejonie Platyniwki, no i oczywiście mamy potwierdzenie, że Rosjanie zajęli Kirowe, czyli miejscowość na południu Siewierska i działają na kierunku Rozniwki. Mamy bombardowania Fedoriwki, Wasukiwki, aktywne działania tutaj rozpoznawcze, natomiast co będzie dalej, no to ciężko tutaj powiedzieć. Wiemy na pewno, że ten rejon wzmocniły jednostki specjalne z 17 Centrum Operacji Specjalnych ukraińskich, więc tutaj zobaczymy w najbliższych dniach, tygodniach, czy Rosjanie wzmocnią ten nacisk po przegrupowaniu. Tym bardziej, że no mamy tutaj pewnie strona ukraińska będzie się zaginie troszeczkę to skrzydło w kierunku Kalenki, Rezniwki, natomiast nie będzie się cofać w kierunku Słowiańska, aby po prostu Słowiańsk jako główna baza logistyczna nie znalazła się pod ogniem artylerii rosyjskiej. Natomiast możemy śmiało przejść już na odcinek Czasiw Jaru. No i mamy tutaj dalsze działania w rejonie Nowomarkowego, Markowego, Majskiego. Tutaj Rosjanie po wywieszeniu ostatnio flag, jakoś nie pojawiły się kolejne materiały, więc mamy taką wojnę flag pomiędzy stroną ukraińską i rosyjską na zmianę. O, teraz będę czekał na ukraińską flagę w tej miejscowości majskiej, które by potwierdzały. Natomiast mamy działania w rejonie Czasiw Jaru. No i w sumie dzisiaj możemy powiedzieć, że potwierdzone ostatecznie zajęcie miejscowości Stupoczki Predetczyne, chociaż mówi się też o tym, że no, ja przynajmniej mówiłem już o tym, że te kontrataki ukraińskie przed tymi miejscowościami to były takie naprawdę działania, które miały na celu pewną dezorganizację przygotowań rosyjskich do działań aktywnych w tym rejonie. Natomiast nie zmieniało to głównego kontekstu, jakim było, że te miejscowości są pod kontrolą rosyjską. Natomiast jeżeli chodzi o ten rejon, jest myślę, że nie, to przejdziemy sobie już na odcinek Konstantynówki, bo tam jest ciekawa rzecz, bo tutaj oczywiście, tak jak powiedziałem, Stupoczki i Predetczyne, ale pojawiły się bardzo ciekawa informacja odnośnie właśnie walk w tym rejonie, bo tą informację oczywiście tutaj poinformował o tym pułkownik Maszowiec, były oficer Armii Związku Radzieckiego, później oficer Armii Ukraińskiej, emerytowany pułkownik, który powiedział, że z informacji, które ma, Rosjanie stworzyli dwie grupy uderzeniowe, które działają na kierunku Konstantyniwki. I teraz tak, słuchajcie, pierwsza grupa uderzeniowa to jest grupa taktyczna, bo to są dwie grupy taktyczne stworzone z tych jednostek, które tutaj walczą. Grupa torecka działa na kierunku południowo-wschodnim, południowym i południowo-zachodnim. Ma na celu obejście, związanie sił ukraińskich i obejście Konstantyniwki od zachodu. Jest grupa bachmucka rosyjska, która działa Od strony Bachmutu. Tutaj pamiętacie, że 98. Dywizja Powietrzno-Desantowa Gwardii została stąd wycofana. Zastąpiły ją formacje 71. Dywizji, o ile dobrze pamiętam. Musiałbym się cofnąć na poprzednią mapę. Natomiast ona, mimo że działa, została ostatnio wzmocniona 164. Brygadą i tutaj mówi się, że strona rosyjska będzie chciała wznowić aktywne działania, właśnie ta grupa taktyczna bachmucka, w celu obejścia Konstantyniwki od strony północno-wschodniej i północnej, aby okrążyć Konstantyniwkę i doprowadzić do, że tak powiem, albo wycofania sił ukraińskich, a to otworzy drogę do kolejnego miasta ukraińskiego w tych miastach twierdz, które są tutaj stworzone. Natomiast walki trwają, nie tylko właśnie, tak powiedziałem, pod Stupoczki, Predeczynę, dzielnicy południowo-wschodniej. Mamy kontratak ukraiński w centralnej części Iwaniwki, strona ukraińska tutaj atakowała. No i mamy też działania rosyjskie od strony południowej, południowo-wschodniej, południowo-zachodniej, bo Rosjanie atakują nie tylko Stepaniwkę, ale też pojawiły się grupy przenikające w miejscowości Iljaniwka, czyli w tym rejonie, i oczywiście na kierunku Berestoka. Tutaj mamy cały czas działania. No i gdzieś tam jeszcze cały czas przebija się Kleban Byk, słuchajcie, no i teraz ciężko powiedzieć, czy to są, że tak powiem, odcięte zgrupowania ukraińskiej piechoty, która walczy, zaopatrywana oczywiście przez drony. Taka sytuacja często się zdarza na froncie. Natomiast główne siły ukraińskie, można powiedzieć, są już... Rosjanie osiągają jedną rzecz, o której ja mówiłem. Wychodzą na szerszej przestrzeni na przedpole Konstantyniwki, co otwiera im, niestety otwiera im możliwości szturmowania, czy obejścia nawet Konstantyniwki. No i tutaj ten kierunek Stepaniwka, Iljaniwka jest bardzo niebezpieczny, bo to daje stronie ukraińskiej, no, wytrąca im pewne atuty, natomiast stronie rosyjskiej daje im kolejne atuty do walki o to miasto. Jeżeli chodzi o odcinek zachodni, to przejdziemy sobie na odcinek pokrowski, bo tutaj oczywiście mamy dalsze działania w rejonie Sofijówki, czyli Artemiwki, Szachowego, Nowego Szachowego, Zapowidne, Sucheckie, aż po Rodyńskie. Tutaj się sytuacja nie zmieniła. Mówi się, że w rejonie Rodyńskiego znowu oddziały ukraińskie kontratakowały. Mamy działania w rejonie północnego Myrnohradu, ale tu mam wrażenie, że Myrnohrad już, tak powiedziałem wcześniej, został stracony. Natomiast pojawiły się bardzo ciekawe informacje u wojenkorów, czy powiedzmy blogerów rosyjskich, którzy potwierdzają, że w północnej części Pokrowska są pozycje ukraińskie. Natomiast zdecydowanie najważniejsze działania to są teraz rosyjskie na kierunku Chruszczyny. Rosjanie dotarli do południowo-wschodniej części Chruszczyny. Te kolumny, te działania aktywne, szturmowe doprowadziły do uchwycenia tej miejscowości. Natomiast z relacji blogerów rosyjskich, no możemy wywnioskować, że te oddziały, które dotarły do tej miejscowości Chruszczyny, do południowo-wschodniej części miejscowości Chruszczyny, były bardzo mocno atakowane po drodze przez drony, przez artylerię. No i te resztki, które dotarły do miejscowości, były wybijane właśnie przez drony. Więc tutaj też kontratakowały oddziały ukraińskie, dokładnie jeden z batalionów 425 Pułku Szturmowego Skała, który walczy w tym rejonie. Mamy tutaj całą mieszankę różnych oddziałów, więc cały czas się tutaj dzieje. Przejdźmy na odcinek Nowopawliwki, bo tutaj sytuacja się nam nie zmieniła. Co prawda, tak powiedziałem na temat kierunku Chruszczyny, mamy działania o ograniczonych zasięgach teraz w rejonie Udacznego, Mołodeckie, Nowopichorodne, Nowopawliwki, Iwaniwki. Tutaj się sytuacja nie zmienia. Pojawił się ciekawy filmik ewakuacji Leoparda 1 z oddziałów 1 Batalionu z 5. Ciężkiej Brygady Zmechanizowanej, która pod ogniem ewakuowała uszkodzony wóz. Jest to też bardzo niebezpieczne, natomiast Rosjanom nie udało się go zniszczyć. Może to zasługa też tego, żeby doszło do szybkiego uszkodzenia i do szybkiej ewakuacji, więc nie zdążono. Natomiast jeżeli chodzi o ten rejon, to wiele się nie zmieniło. Cały czas mamy taką statyczną tutaj obronę. No i przejdźmy na kierunek Wełyki Nowomichaiwki, bo tutaj też nic się wiele nie zmieniło. Co prawda mamy działania w rejonie Aleksandrohradu, Szycznewe, Sosnówki, Oleksijówki, Orestopilu, Widradnego, Andriwki Ostapiwskie. Słuchajcie, tutaj nic się nie zmieniło. Mamy pewien status quo, mamy zamarcie tego frontu, chociaż nie można oczywiście mówić, że na tym froncie nic się nie dzieje, bo tutaj też drony latają. Natomiast rejon Dobropili na tej mapie jest już ostatecznie stracony. Strona ukraińska prawdopodobnie wycofała się z tego rejonu. No i możemy mówić też już o mapie oczywiście Hulajpola, więc przejdźmy na tę mapę. Tutaj też w miarę sytuacja się ustabilizowała, chociaż ciężko powiedzieć o stabilizacji, bo Rosjanie próbują, że tak powiem, przejąć rejon Staroukrainki, Światopetriwki i Zalicznego, żeby wejść w głąb pozycji, przełamać te pozycje, które tutaj są, bo tutaj są dość rozbudowane pozycje obronne, dlatego ten front się zatrzymał. Natomiast walka toczy się też na południe od, że tak powiem, drogi, która idzie tutaj w kierunku zachodnim. Mamy tutaj decydujące walki też o wzgórza, wzgórze konkretnie jedno, natomiast na razie mamy też liczne kontrataki ukraińskie, chociaż Hulajpole w mojej ocenie jest zdobyte przez stronę rosyjską i to nie zmienia faktu. Jeżeli chodzi o linię rzeczki, na której strona ukraińska się broniła, to pamiętajcie, to nie jest duża rzeczka, natomiast główne umocnienia znajdują się zaraz za rzeczką i tak by wyglądało, że rzeka jest taką barierą, ale tak naprawdę tą barierą są te umocnienia. Pojawiły się tutaj jednostki dodatkowe, jednostki dronów z 210 pułku szturmowego Berlingo, które atakowały zaplecze rosyjskie w rejonie Wrinopili. Więc cały czas coś się dzieje. Przejdźmy na odcinek Robotyne Werbowe Kamiańsk. Oczywiście mamy dalej walki w rejonie Tokmaczki, Małej Tokmaczki, Nowodaniliwki, ale jednak ostatnio to, co mówiłem, że strona ukraińska bombardowała pozycję koncentracji rosyjskich jednostek właśnie tutaj na kierunku Kamiańskiego. Możemy śmiało powiedzieć, że walki trwają w Stepnohirsku. Pokazały się kolejne materiały rosyjskie, które pokazywały ataki dronów na wysoką zabudowę w Stepnohirsku, działania na kierunku primorskie oraz działania właśnie na kierunku wschodnim, czyli w rejonie miejscowości Łukaniwskie. Mamy też informacje o działaniach w kierunku Pawliwki. Rosjanie twierdzą, że zdobyli Pawliwkę. Drugi bloger mówi, że no nie do końca, bo około 20%. No ale to by chodziło o tym, że to Rosjanie naprawdę mają większe sukcesy, chociaż walczą cały czas w rejonie Stepowego i Małe Szczerbaki i Szczerbaki. I co ciekawe, pojawiają się informacje, że jest problem z zdobyciem tych pozycji, czy umocnieniem się w tych pozycjach, bo wszystkie budynki w Stepowym, Małych Szczerbakach, Szczerbaki zostały doszczętnie zniszczone, a otwarta przestrzeń nie daje tutaj możliwości umocnienia, czyli są na widoku atakowani przez drony. Jeżeli chodzi o ten rejon, to tyle. Przejdźmy na odcinek chersoński. Na odcinku chersońskim oczywiście mamy koncentrację działań w rejonie samego Chersonia. Atakowany, bombardowany rejon i miasto Chersoń, rejon mostu Antonowskiego, mostu kolejowego. Natomiast strona ukraińska odpowiedziała działaniami w rejonie Ołeszek i mostu Antonowskiego i mostu kolejowego. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu, będę Wam wdzięczny. Natomiast oczywiście pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!